Cześć, dzień dobry, z tej strony Dusia i dzisiaj przed Wami materiał odnośnie najnowszego P T B w Dead by Daylight. Wiele pytań na streamie i sporo wiadomości prywatnej skłoniło mnie do tego, żeby nagrać taki materiał odnośnie tego P T B. Ja już wcześniej, słuchajcie, nagrywałam filmik odnośnie tego P T B, odnośnie tych zmian, które będą nadchodzić, także zapraszam Was i odsyłam do tego filmiku. Ale dzisiaj omówimy sobie to, co udało nam się już zobaczyć na obecnym P T B. Dodam jeszcze tylko tyle, że w tle będziecie widzieć materiał z live'a, na którym to P T B ogrywaliśmy i właśnie te elementy, o których będę mówić. Zacznijmy sobie od tego, co dostajemy przed rozpoczęciem meczu, czyli od archiw. Jeżeli chodzi o archiwa, będzie można wybrać dwa zadania jednocześnie, na surwa jedno oraz jedno na killera. Co jest generalnie moim zdaniem spoko opcją, gdy gracie obiema stronami, by nie musieć co chwilę przełączać się między zadaniami. Często zapominało się o zmianie zadania przy zmianie strony grającej, także zdecydowanie jest to na plus, jeżeli chodzi o moją opinię. Zmieniono także formę odbierania archiw, nadal możecie przytrzymać ikonę, ale możecie także po prostu kliknąć dwa razy przy jej odbiorze. Sam wygląd archiw na bardziej wyostrzony jest moim zdaniem ok, chociaż patrząc na zadanie u góry widać, że graficznie te dwa elementy nie są jednakowo wyostrzone, co osobiście mega mnie kłuje w oczy. Jeżeli podobają Wam się moje materiały, zostawcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, oraz komentarz, będzie mi bardzo miło, każdy komentarz czytam, na każdy komentarz odpowiadam. Nie zapomnijcie też o łapce w górę. No i Finishing Mori. Najgłośniejsza zmiana podczas tego P T B to dodanie tak zwanego Finishing Mori do rozgrywki. Element, który omawialiśmy dokładnie na filmiku dotyczącym tego update'u. Finishing Mori kończy grę w momencie, kiedy powalony zostanie ostatni surv. Jeśli jakieś inne surwy wówczas są na haku, leżą, to zostaną potraktowane jako ofiary. A na ostatnim powalonym ocalałym ujrzymy Mori zabójcy. Wszystko fajnie, pięknie, ale to jest bardzo, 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 bardzo zły pomysł. Jak wiecie, nigdy nie opowiadam się po żadnej ze stron, jeżeli chodzi o Dead by Daylight, bo jestem zarówno graczem i killera, i graczem surwa. Em, I z tych dwóch perspektyw uważam, że wprowadzenie Finishing Mori w takiej formie, jaką dostaliśmy ją na P T B, może mieć bardzo zły wpływ na rozgrywkę. Po pierwsze, kwestia punktów. Wyobraźmy sobie sytuację, w której killer bardzo szybko powala całą czwórkę ocalałych. Mecz od razu się kończy. No i co za tym idzie? Ani ocalały, ani killer nie wynosi z meczu praktycznie nic. W starym systemie killer musiałby powiesić ocalałych na haku, co sprawiłoby, że może któryś z nich by się wyszamotał, podniósł na dziadku i cały mecz by się trochę przedłużył, yy, a jednocześnie przyniósł obopólne korzyści dla obu stron w postaci punktów, które by sobie jeszcze w jakiś sposób mogli na niektórych akcjach nabić. Po drugie, totalne zabicie pełnych taktyk. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy mecz gra jakiś S W F. W buildzie mamy na przykład dwie osoby z dziadkiem, jedną osobę z Deliverance'em, osoba z Deliverance'em wisi, osoba z dziadkiem i bez niego jest na ziemi, a ostatnia osoba mająca dziadka jest goniona i zostaje powalona. Mecz się kończy.
Gdzie dobrze wiemy, że w takim setupie ten mecz wyglądałby zupełnie inaczej, bo osoba z Deliverance'em mogłaby się zerwać z haka, osoba z dziadkiem mogłaby wstać i pomóc reszcie, także yy, no jak wiecie, te przykłady, które tutaj podaję, są skrajne. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi dokładnie w tym przypadku. Często zadajecie mi też pytanie, czy uważam, że dodanie dziadka do base kitu to jest przesada. Zdecydowanie ten zabieg zabije takich killerów jak Twinsy czy chociażby Onryo, ale tak naprawdę Surv ma czterdzieści pięć sekund, by się podnieść. Problematyczny może być, jeśli będzie miał w buildzie dziadka, bo zajmie mu to automatycznie dwadzieścia dwie i pół sekundy. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, jak szybko killer jest w stanie skończyć mecz, fakt podnoszenia się nie zrobi tu większej różnicy. Prócz tego, że należy koniecznie zreworkować Twinsy i trzeba będzie mieć jako killer na uwadze to, że okej, on się może sam podnieść. Dodam jeszcze fakt, iż Finishing Mori miało odbywać się w miejscu wolnym od palet oraz przeszkód, żeby było klarownie widoczne dla każdego gracza. Na ten moment na kilku mapach niestety nadal podczas Mori kamienie czy inne obiekty potrafią wejść w kadr. Jeżeli chodzi o Offering Mori, to szczerze moim zdaniem mogliby go usunąć, tak samo jak było z tą mgłą na zaciemnienie i rozjaśnienie i tak dalej, e, ponieważ nie wiemy, czy jest wart po prostu zachodu w takim stadium, w jakim nam go podają. Jeżeli chodzi o zmiany w perkach, były one oczywiście nieuniknione przy wprowadzeniu takiej mechaniki. E, nie chcę za bardzo się tutaj nad tymi perkami dłużej rozgadywać, są to zmiany procentowe, usunięte efekty, coś, do czego zdecydowanie szybciej przywykniemy niż do faktu tego Finishing Mori. I teraz na końcu, wiecie, jakie ja widzę rozwiązanie? Fajne jest to, że Behavior chce, by Mori Killerów było częściej oglądane w meczu. Jestem jak najbardziej za. Wydaje mi się, że odkąd e, czerwone Mori zostało zreworkowane i nie zabija po jednym haku, to faktycznie bardzo rzadko widzieliśmy Mori. Ale moim zdaniem lepiej działałoby już fakt, kiedy killer powala faktycznie ostatniego surwa. Tego surwa, przed którym stoi zadanie znalezienia hacza. Ostatniego, który jest na mapie, bo reszta uciekła lub nie żyje. I wówczas z momentem powalenia faktycznie odpala się Mori. Moim zdaniem byłoby to zdecydowanie lepsze rozwiązanie, bo okej, Behavior wprowadza nową mechanikę, jest to Finishing Mori, jest to jakaś nowość, ale jednocześnie nie zaburza tak taktyk, nie zaburza tak rozgrywki. Osobiście mam nadzieję, że Behavior posłucha graczy, co mają na ten temat do powiedzenia. Fajnie by było, jeżeli by rzucili jakiś, um, jakieś info, gdzie może się wypowiedzieć naprawdę, tak naprawdę każdy gracz. Yy, nie wiem, czy jakąś ankietę, czy cokolwiek. Um, no ale też mam nadzieję, że posłuchają tych topowych streamerów zagranicznych właśnie z, um, w tym temacie i że coś tutaj jeszcze będzie zmienione. Także moi drodzy, to było moje zdanie na temat tego P T B.
E, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym P T B, e, i o tych zmianach, które mają wejść. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania, bo zdania są różne, chociaż w większości z tego, co słyszałam, niestety są to zdania na nie, zdecydowanie nie. Także czekam na informacje z Waszej strony, na komentarze, będzie mi bardzo miło. I co? Do usłyszenia jutro. Cześć!